No, witam w kolejnym filmie. Tutaj mamy skład mojego przeciwnika. Widać, że fan Yamala. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Mój cel to strzelać jak najwięcej goli. Niestety przy okazji mogę dużo tracić, no ale co zrobić, nie? Aj, pogubiłem się trochę, przyciski mi się pomyliły. Yamal z numerem 3 na koszulce, no nie wierzę, nie? Rozwala mnie to. Nic w ogóle się nie przykładają do swoich drużyn, do ich numerów. <laughs> Myślałem, że zaraz wbiegnie z tą piłką do bramki. Próbowałem go okiwać prawym drążkiem. Trochę się bawię już teraz. Trzeba się skupić. Gęsto ma w tej obronie, trzeba przyznać. Dobry jest. Lepszy niż mój poprzedni przeciwnik z poprzedniego filmu. Ale ja mam Kyliana Mbappé! O, ma Yamala z numerem 3 na plecach. Ale głupio straciłem. Ale on też. Dawaj, dawaj, Kylian! Oh, yes! Uuu! <laughs> To była straszna cieszynka.
Guest goal scored by Mbappe.
Ale ja miałem szczęście, że ten Mbappé mi wypadł. No tak to ty mi nie zagrozisz, kolego. W taki sposób.
O, ładnie przejął tą piłkę, trzeba przyznać. Kurde. Muszę ten sprint puszczać. A, ale mnie załatwił. Brawo, brawo, no. Ładnie to zrobił.
It's there. He scores.
Co to miało być? Dawaj, Parrot. Kurczę. Kurde, dobry jest w odpieraniu piłki. Coś, w czym ja jestem słaby. No. Ładnie. Jak wychodzę bramkarzem, to wystarczy zejść lekko na bok, tak jak on, i oddać strzał. I bramkarz już nie ma szans wtedy. Także jak ktoś ogarnia, to wcale nie warto wychodzić tym bramkarzem. Co to miało być w ogóle? Nawet mu nie chciałem podawać. O, jemu chciałem. I jemu też chciałem. I sprintu nie puściłem. O, gówno, nie faul tam. I się nie zesra.
There will be 2 minutes of additional time.
Jamala chętnie bym skosił. Jak w jednym meczu. <laughs> Kogo on tam miał? Jakąś gwiazdkę miał, jedną jedyną w całym zespole. Skosiłem go pierwszym ślizgiem i kontuzję dostał. Miałem satysfakcję wtedy. No, 2-2. Kiepsko mi idzie. Skrzydło do wymiany. Nikola, pokaż co potrafisz. No i ten mój lewy obrońca. W sumie nie jest najgorszy. Widzę, że środkowy jest najgorszy. Dobrze wiedzieć. Mam nadzieję, że tego Roberto Carlosa uda mi się zdobyć. Dobra, muszę się wziąć serio. Prowadziłem 2-0, chyba. A już jest remis. Oj, Nikola się zakręcił.
I Kylian. A, jest za wcześnie. No, leć Parrot. Shit, już miał strzelać. Fajnie, fajnie gra w obronie ten gracz. Podoba mi się. Nikola. Zauważyłem, że bardzo dużo akcji Zalewskim psuje. Na innych tak nie zwracam uwagę, a Zalewski to zawsze widzę, że często mi idzie nie tak. No, lecimy. No nie tak, co to miało być w ogóle? Dobrze, że Parrot tutaj czuwa. Jest! Nikola Zalewski, pierwsza bramka. Nie, druga chyba. Dobra, pójdę trochę w obronę teraz, bo chciałbym wygrać ten mecz, a widzę, że on jest dobry, ten zawodnik. Parrot z Mbappé się zamienili miejscami? I don't like it. Kurczę. Nie no, on świetny pressing stosuje. Ja tutaj już panikuję, jak jestem przy piłce, bo wiem, że... O ja. Że zaraz do mnie doskoczą. No tak, to ty mnie nie załatwisz, kolego. Ja bym chciał zmiany przeprowadzić swoją drogą. U góry macie napis, że poprosiłem o pauzę, bo chcę właśnie zrobić zmiany. Ale musi piłka wyjść najpierw, żeby do czegokolwiek tu doszło. O jeny, jaki błąd popełniłem. O, mnie obszedł ładnie. I bez problemu. Niech wyjdzie ta piłka już. No, chyba dużo zmian dzisiaj nie przeprowadzę. Dobra, Zalewski, ty jesteś świeżo, w jedną połowę tylko rozegrałeś. No nie, jednak nie.
No, to był głupi błąd. Aż się prosi, żebym gola stracił, nie? Wybijcie tą piłkę. Dobra, wybijcie ją. No. O, czas na zmiany. Mbappe schodzisz, albo nie. Może obrońców lepiej, o właśnie. Niech się obrońcy odświeżą i pomocnik środkowy, bo też biega blisko. I prawy skrzydłowy. Już chyba nie mam więcej zmian, a jak mam, to Mbappe zejdzie. Nie mam, dobra. Muszę wygrać ten mecz. No, Kylian. Jak on to strzeli, to wygrałem mecz. A, bramkarz nie miał szans. Mbappe! Co za szczęście miałem, że on mi wypadł w tej paczce.
Mbappe! There will be 2 minutes added for stoppages.
A ja go chciałem zdjąć przed chwilą. O, panie, jak ty tak będziesz grał. Dobra, full attack, bo zaraz koniec meczu. Aj, myślałem, że jeszcze jedną akcję zdążę. Brawo dla mnie, brawo Mbappe. O, i brawo Zaleski, bo w końcu strzelił gola.
See you soon.
Oj, chciałem statystyki zobaczyć. No, będą chyba zaraz. Nie, jednak nie ma statystyk. A, jeszcze 3 mecze bym wygrał, tą paczuszkę dostał, ale tylko dzisiaj to muszę zrobić, także może mi się nie udać. Bo do dzisiaj są te nagrody, wyzwania, o. Dobra. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka.